Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w programie Spełniona i Bogata Twórczyni. I jeszcze raz chciałam Ci pogratulować decyzji tego, że zdecydowałaś się na ten program, że zaufałaś sobie, że zaufałaś mnie. No i teraz zapraszam Cię. Zapraszam Cię do pierwszego tygodnia, który tak de facto jest tygodniem zero, takim onboardingiem, wprowadzeniem. Więc zacznijmy od lekcji 1, czyli wprowadzenie. Chciałam Ci tutaj w tej lekcji pokazać, o czym będziemy mówić w tym tygodniu. Także wprowadzenie, przypomnimy sobie o tym, chciałabym ja Tobie przypomnieć o tym, czym jest ten program i dla kogo on jest. W drugiej lekcji ustalimy sobie intencję na ten program i podpiszesz umowę sama ze sobą. W trzeciej lekcji podam Ci kilka ważnych organizacyjnych informacji. W punkcie czwartym, czy w lekcji czwartej opowiem Ci o tym, jak korzystać z tego programu. W lekcji piątej omówię narzędzia, z których będziemy korzystać w tym programie. Tymi narzędziami jest Discord, Zoom i platforma kursowa. Lekcja szósta jest poświęcona pomocy, dlatego że w tym programie proszenie o pomoc jest kluczowe. Dlatego, że ja nie będę mogła Tobie pomóc, jeśli nie wiem, że Ty potrzebujesz tej pomocy. Będziemy o tym mówić. I w punkcie siódmym rutyna dnia. Omówimy sobie tutaj pokrótce, co tą rutyną dnia jest, a w lekcji siódmej znajdziesz dokładnie informacje dotyczące właśnie rutyny dnia. Także zapraszam Cię już serdecznie do tego, aby przypomnieć sobie, czym tak naprawdę jest ten program i co my tutaj w ogóle będziemy robić. Także program trwa 12 tygodni. Jest to program transformacyjny dla artystek i twórczyń, które chcą robić to, co kochają w swoim najwyższym potencjale i zarabiać na swojej twórczości w lekkości i w totalnej zgodzie ze sobą. I tutaj mam na myśli stabilne przychody. Także to tyle na dzisiaj, znaczy na dzisiaj nie, to tyle w tej pierwszej lekcji. Zapraszam Cię już do lekcji numer 2.